Seria Asphalt jest z nami niemalże odkąd tylko telefony otrzymały kolorowe wyświetlacze. Pamiętam jeszcze pobieranie Asfalta na tyłach programu telewizyjnego. Dziś najnowszą częścią jest już Asphalt Legends Unite z dwa tysiące dwudziestego czwartego i sprawdzimy sobie, jak wygląda tutaj graficznie rozgrywka, no i oczywiście sposób monetyzacji, bo i to trzeba omówić przecież w darmowej grze. Witam na kanale Gierkowym i ja już mam nadzieję nagrywać ostatni materiał na telefonie. Zapraszam. Asphalt Legends Unite jest już grą, która wyszła nie tylko na smartfony, ale niemalże na wszystkie platformy wraz z cross-platformowym postępem i rozgrywką. Sprawia to, że możemy wszędzie ją odpalić i kontynuować swój progres na innej platformie. Ciekawe posunięcie i myślę, że niezwykle też praktyczne, choć granie na telefonie jest tutaj też przyprawione dodatkowymi smaczkami. Głównie jeśli chodzi o sterowanie. Ale najpierw może pomówię o grafice, bo ta jak na smartfon jest moim zdaniem niesamowita. Niezwykle szczegółowa, bardzo realistyczna grafika. Mnóstwo licencjonowanych, e, samochodów oraz fikcyjne lokacje doskonale się tutaj komponują. Będziemy tutaj jeździć nie tylko na asfalcie, ale niemalże na każdej innej powierzchni, jaka nam będzie po drodze. Osobiście jestem pod wrażeniem całej otoczki graficznej, tym bardziej, że na małym ekranie wygląda ona niesamowicie. Wszystko to sumuje się na niezwykle arcade'ową rozgrywkę, która zdaje się być połączeniem Cruisyna i Burnouta. Elementy Cruisyna są tutaj stąd, że mamy również do wykonywania proste triki, które to są na rampach i czy to są to beczki, czy obroty. Będziemy za to nagradzani tutaj również nitrosami. Te będziemy wykorzystywać bardzo często, niemalże tak jak w Burnoucie, ale mamy tutaj dodatkowe smaczki co do ich wykorzystania. Nitro możemy wykorzystać właściwie na trzy sposoby. Ładując je na maksa generujemy tak zwany shockwave, który z łatwością zmiecie pobliskich przeciwników, e, na naszej trasie i daje nam największe przyspieszenie, jednak też jest dość krótkotrwałe. Jest również tak zwane Perfect Nitro, które aktywujemy klikając raz, a następnie mniej więcej po sekundzie drugi raz, kiedy to spalanie nitro pojawi się na niebieskim polu. Wówczas mamy długotrwałe i szybkie nitro. Ostatni sposób jest no wówczas, kiedy nie trafimy z naszym Perfect Nitro czy Shockwave'em i otrzymamy zwykłe, pojedyncze przyspieszenie naszej fury.
Element godny Burnouta to właśnie niszczenie innych przeciwników. Mamy nawet tutaj specjalny obrót służący nam głównie po to, abyśmy mogli zmieść przeciwników, którzy są zaraz obok nas. Wcześniej wspomniany shockwave, czy też dociśnięcie przeciwnika do barierki sprawi, że te również wylecą w powietrze jak szmaciane lalki. Niszczenie jest tu przeciwników trochę zbyt łatwe moim zdaniem, ale daje taką samą satysfakcję jak w serii Burnout. Całość sprowadza się oczywiście do generowania jak największej ilości nitrosów, abyśmy mogli zyskać przewagę nad przeciwnikami. Także asfalt tutaj daje nieco takiego swojego smaczku, zapożyczając pomysły od wcześniej już istniejących przeciwników z gatunku. Moim zdaniem łączy się to tutaj bardzo dobrze i wciąga na nieco dłużej niż pięć minut. Z grą bez problemu możemy zostać na dłużej, bo jak na, w grę darmową nie jesteśmy tu przymuszani do multiplayera, a mamy dość rozbudowaną kampanię też dla jednego gracza. Także nie musimy tutaj męczyć się z silniejszymi przeciwnikami. Tutaj możemy w spokoju grać również samemu. Asphalt Legends Unite na telefonie oferuje nam trzy sposoby sterowania. Pierwsze takie klasyczne, gdzie to oczywiście dotykowo będziemy kierować naszym pojazdem. Drugi pozwala nam skręcać za pomocą przechylenia telefonu. Jest to o tyle bardziej precyzyjne, że będzie nam to działać trochę jak kierownica, jednak wymaga to dość sporo przyzwyczajenia. Nie mamy tutaj przecież wyczuwalnego limitu, jak daleko może skręcić nasz telefon i będziemy bardzo często z początku skręcać to za lekko, to za mocno. Wymaga to przyzwyczajenia, ale w tym szaleństwie jest metoda i naprawdę dobrze się steruje w ten sposób. Jeśli na gameplayu widzicie całe to przechylanie się ekranu, to właśnie po to, abyśmy przy przechylaniu telefonu dalej mogli widzieć naszą trasę w linii prostej. Sprawdza się to dobrze, choć no, przyzwyczajałem się tutaj naprawdę długo. Polecam, bo jest to też odskocznia od jakiegokolwiek tradycyjnego sterowania. Jednakże, żeby nie wyglądać gdzieś w trasie jak debil machający telefonem, jest też trzecia opcja, czyli tak zwane touch controls. Jest to niemalże zautomatyzowany sposób kontroli pojazdu, który to za nas będzie również też skręcał. My natomiast będziemy jedynie ograniczać się do decydowania, kiedy mamy wejść w drift, jaką mamy trasę obrać poprzez machnięcie palcem po ekranie w odpowiednim kierunku i nasz samochód podąży, czy to skokiem, czy to za nitrosem, czy po prostu w inną alejkę.
Trzeba również tutaj mieć refleks, bo jeśli zrobimy to za późno, albo jeśli zrobimy też ręcznie wcześniej obrót, no to nasz samochód może też walnąć w jakiś e, słupek po drodze. Także no, nie jest to całkowicie odporne na debili. Trzeba tu mieć refleks, decydować szybko, no i driftować, generując sobie jak najwięcej nitro. Nitro też nie jest tu automatyczne w tym schemacie sterowania. Będziemy musieli nadal sami decydować, kiedy ono będzie odpalone. Sprawia to, że rozgrywka jest tutaj wówczas dużo prostsza i jest to bardziej jako takie ułatwienie dostępu dla niedzielnych graczy. Choć faktycznie w podróży też bardzo może się przydać. Grafika, rozgrywka to wiadomo nieodzowny element gier, jednakże z racji tego, iż jest to gra darmowa, no to trzeba pomówić o monetyzacji oczywiście. Zacznę tutaj od największego grzechu Asphalt Legends Unite. Gra przymusza nas do oglądania reklam od czasu do czasu, czy to jeśli wejdziemy też w tryb kariery. No, pół biedy jeszcze, gdyby to było chociażby tak łatwe do ominięcia jak na YouTubie, ale nie, jest to dużo bardziej upierdliwe. Także no, hańba twórcom za coś takiego. Tym bardziej, że jeżeli chodzi o pozostałe sposoby monetyzacji, no to też mamy tu na co narzekać. Oczywiście każdy jeden element będzie tutaj możliwy do kupienia. Ulepszenia samochodów, czy nawet chociażby paliwo, no bo nie będziemy mogli grać bez punktów paliwa, a to marnuje nam się z każdym wyścigiem. Każda co to wyższa klasa pojazdów tego paliwa ma mniej, co oznacza, że nasze sesje z grą będą musiały być siłą rzeczy krótsze, jeśli nie mamy innych pojazdów. A jak zdobywamy te pojazdy? No chyba w najgorszy możliwy sposób. Nie zdobywamy ich w jakikolwiek sposób losowo, dropiąc z paczek, czy w ogóle je kupując w jakikolwiek sposób. Będziemy do nich zbierać karty. Odpowiednia ilość kart da nam samochód. Ale to jeszcze nie koniec. Te karty będziemy mogli zbierać dalej, aby zyskać ten pojazd, ale z większą ilością gwiazdek. Sprawia to, że grind w tej grze jest niesamowity i aby jakkolwiek być konkurencyjnym w trybie multiplayer, będziemy musieli spędzić niemało czasu z tą grą albo niemało pieniędzy. Małym pocieszeniem w tym wszystkim jest to, że istnieją tutaj również dzienne wydarzenia, czy też specjalne wydarzenia, które pozwolą nam siąść za sterami samochodów w pełni dopakowanych w wyższej klasie i sprawdzić, jak tą grę gra się na pełnym wypasie. Plusem jest to, że w tych wydarzeniach wszyscy startują z identycznymi osiągami, sprawiając, że osiągnięcie tutaj pewnej topki, pewnego procentu top, który jest tu wymagany, aby uzyskać lepsze nagrody, jest możliwy tutaj dla każdego, niezależnie od tego, czy płaci, czy nie.
Niemniej jednak to, jak wiele jest tutaj do zdobycia, to głowa mała. Tym bardziej, że nie możemy wybrać sobie pojazdu, którego chcielibyśmy sobie faktycznie kupić. Musimy liczyć na szczęście i to niejednokrotnie. Asphalt Legends Unite niesamowicie broni się rozgrywką, choć potrafi zniechęcić przytłaczającą ilością grindu, jaki musimy zrobić dla chociażby jednego w pełni wypasionego pojazdu. Ograniczone paliwo dla graczy, którzy nie płacą, również tutaj nie jest zachętą, choć może to i jest dobra rzecz, jeżeli chcemy po prostu na chwilę przysiąść gdzieś, czekając na autobus albo na swoją kolejkę gdziekolwiek. Wówczas będziemy mieli dokładny moment, w którym będziemy mogli odejść od tej gry, przejeżdżając lepszym pojazdem raz, dwa razy i wówczas uderzając oczywiście o ścianę, bo będziemy musieli poczekać na to, aż to paliwo się odnowi. Gra w ten sposób jest naprawdę świetna do zagrania sobie dla pojedynczego gracza od czasu do czasu, ale zostając tu na dłuższą metę, narażamy się na typowy dla free-to-playowej gry niesamowity grind. Grę oceniam na naprawdę bardzo dobrą, patrząc tylko i wyłącznie na rozgrywkę, ale należą się jej baty za całą tą otoczkę typową dla gier darmowych. Całe szczęście, jest tu bogaty tryb single player i dla niego chociażby też warto tutaj zostać na nieco dłużej. Z mojej strony to wszystko. Cześć!